Ała, kurwa, biję sobie coś do dupy. Do dupy sobie coś biję. O, ja pierdzielę. No witam serdecznie! Tak jak mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku, odzyskaliśmy nasz aparat, Rafał właśnie teraz nim nagrywa. I na tym aparacie znaleźliśmy film, który chyba przez przypadek Brianek go nagrał, nawet nie wiedział, że go nagrywa. I dzięki niemu dowiedzieliśmy się bardzo ważnej rzeczy, ale to zobaczycie zaraz sami.
Tatuś, coś ty tu przyniósł ostatnio? Jakieś oko?
A nie, to zostaw to ustrojstwo jakieś szatana, to... Chodź tu, zostaw to, siadaj tu!
Dobra.
Chodź tu. Chodź tu moja wpadko, ty, życiowa. Siadaj, będziemy jeść.
Co będziemy jeść, tatuś?
No, masz tu talerzyk?
Jeszcze brudny po ostatnim.
No to oczywiście, co, z ojca mi będziesz śmiał, że brudny?
<laughs> Nie, tatuś.
No, nie, szpinak!
Nigdy, tatuś.
Szpinak jemy.
Nigdy. Dobra, tatuś, mam pytanie, powiem mi tak.
No, no.
Co z tymi działkami?
A co z działkami, no co, no? Mamy działek dużo, wszystko powolutku, elegancko. Jest dobrze.
Ale po co to?
A, nie powiem ci na razie, bo i za głupi.
Dzięki, tatuś.
Wszystko w swoim czasie.
Tatuś, tylko ja dalej nie wiem, co to jest.
Co, co, co to jest?
Co to jest?
Głupiś? No, no, tak szczerze to sam nie wiem, no. Ale weź to idź schowaj, bo to jakoś się nas tak dziwnie patrzy. Co to jest? Schowaj to.
Oko.
Weź to schowaj.
Bo ja nie widzę, bo okularów nie mam, tatuś.
No.
Tatuś, ja nie wiem.
Schowaj to.
Dobra, wszystko wiemy, wiemy, że wszystkie działki chcą przejąć, że chcą przejąć cały Zręcin. Zostało nam tylko tam iść i ich wyjaśnić. Dawaj, idziemy. Dobra, mają p***ane, teraz już wszystko wiemy. Wszystko wiemy, co chcą zrobić. Patrz. Patrz, co robią.
Dawaj.
Ej! Zostawcie to! Wypad, wypad, wypad!
No dawaj, gonimy ich!
Dobra, chodź tu, trzeba to naprawić. Bo się pogięło całe. Dawaj, próbujemy to podnosić. No dawaj, na co czekasz?
Dawaj.
Chyba to ma chyba z pięć ton. Dobra, idziemy. Naprawimy to później. Co to miało być z tą bramą?
To moi koledzy!
Co byście chcieli zrobić?
Siema, Brian!
No!
Co chcieliście z tą bramą zrobić?
Ej, siema!
Dawaj te okulary, co to jest? Nie widzę nic.
Koledzy, tatuś tylko! Siema!
Co chcieliście z tą bramą zrobić?
O wy syny, ja was pamiętam!
Tatuś, to koledzy moi, jak ty?
Jak to twoi koledzy, już!
No koledzy!
No kręcić tam, już!
Spokojnie, dobra, ja załatwimy sobie to.
Za karę!
Tato!
Co wy k***a?
Wszystko wiemy, co chcecie zrobić z tymi działkami, widzieliśmy nagranie.
Gówno wiesz!
Nie, widziałem wszystko.
Nie, nie wiesz nic!
Nagraliście filmik, widzieliśmy.
Gówno! Nie!
Nie chcąc aparat, żeście włączyli, widzieliśmy.
Nie! Nie!
Wiemy, co chcecie zrobić z tymi działkami w ogóle.
Gówno!
Wiemy
A co tam w
Nie!
wszystko.
ogóle u was?
A spoko jest.
Idź ty brałem, zamknij się! Nie gadaj z nimi!
Wszystko wiemy i koniec.
Nie!
Tak, wiemy, nie pójdziemy stąd, nie pójdziemy stąd.
Wyjazd stąd!
Nie pójdziemy stąd!
Wyjazd stąd!
Rafał, chodź.
Wyjazd!
Nigdzie nie idę.
Wyjazd stąd!
Uciekaj, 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 uciekaj.
Kuba!
Daj, daj,
Daj, daj, wyjazd stąd! Wyjazd stąd!
daj.
Wyjazd stąd! Daj go!
Uciekaj!
Daj go! Daj go!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Daj go!
Ała! Ała, kuźwa. Cały jestem popieczony, patrz tu, chłopie. Ja pierdzielę, co za cymbał. Ale słyszysz? Widziałeś taką białą teczkę?
Czekaj, y, nie.
Jest tam taka biała teczka. Musimy im ją zajebać. Bo tam mogą być jakieś ważne dokumenty. I dzięki nim na nich coś będziemy mieli, nie? Więc następna, następna misja, ukraść im tę teczkę. Dobra, wyłącz to, k***a, bo mnie wszystko.